Witajcie w piątek, szesnastego dnia lutego, a jak piątek to czas na naszą loterię Jednym słowem wygrywasz. Zasady tej gry są bardzo proste, wystarczy, że wyślesz S M S o treści gra pod numer siedem trzy siedem pięć i już jesteś w grze. O co? O wielką kasę. O jaką? Ćwierć miliona złotych. Ale zanim w wielkim finale pogramy o wielkie pieniądze, rozdamy nagrody pieniężne, rzeczowe i nie tylko. Na przykład dzisiaj szczęśliwiec, do którego się dodzwonię, wygra luksusowy pobyt w hotelu Odyssey oraz tysiąc złotych na drobne wydatki. To wyjątkowe miejsce, które oferuje relaks w najlepszym wydaniu. Hotel znajduje się w otoczeniu pięknego lasu. Oferuje też siłownię oraz przepyszne posiłki. A przy okazji tych pysznych posiłków ja tylko dodam o wynikach najnowszych badań naukowych, które stwierdzają, że kobieta, która ma nadwagę, żyje znacznie dłużej niż mężczyzna, który jej o tym powie. Także drodzy panowie, pamiętajcie o tej prawdzie przed weekendem, który dzisiaj do wygrania w naszej loterii Jednym słowem wygrywasz. No ale dosyć mojej nawijki, dzwonimy, dzwonimy. Ciekawe, do kogo dzisiaj się dodzwonię. Halo, halo, dzień dobry. Tu Izabela Matczak z naszej loterii Jednym słowem wygrywasz. Czy dodzwoniłam się do pani Marzeny?
Tak.
Czy wysłała pani S M S a, aby wziąć udział w naszej internetowej zabawie?
Tak, wysyłałam.
Więc mam dla pani świetną wiadomość, bo ten S M S wygrał dzisiaj luksusowy pobyt w hotelu Odyssey oraz tysiąc złotych. Radość? Jakaś radość? Jest radość. Hotel jest naprawdę świetny.
No, no i no jest i zaskoczenie.
Słyszymy radość. Zaskoczenie dopiero będzie, jak pani tam pojedzie i się zrelaksuje, bo jest naprawdę e, fantastycznie. A to jest pobyt dla dwóch osób, więc kto się wkupi w pani łaski, aby tam pojechać z panią?
No narzeczony.
Narzeczony, no tak. E, Jeszcze e, chcę panią poinformować, że e, pani S M S cały czas jest w grze o nagrodę główną w naszej loterii Jednym słowem wygrywasz, którą jest ćwierć miliona złotych. Może pani także grać, brać udział w naszych rundach premiowych. Wystarczy wysłać S M S a o treści gra pod numer siedem trzy siedem pięć. Koszt takiej wiadomości to trzy sześćdziesiąt dziewięć, ale już teraz możemy cieszyć się z wyjazdu i super spędzonego czasu, także sądzę, że warto grać i wygrywać. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.